Jesz dobrego? Paróweczkę? Gdzie jest paróweczka? Pokaż, jak jesz. Pięknie! Ślicznie. Nie dawaj pieskowi, nie. Nie, nie, nie. Tiga! Złodzieju. Dobre? Sara? Dobra? Nie wolno dawać pieskowi. Tiga, nie wolno. Nie wolno, Tiga. Widzisz, piesek jest grzeczny. Tiga! Tiga, złodzieju, oddaj to! Masz, Sara. <laughs> Masz. Widzisz? Ja tak ci ukradł. Masz. Nie dawaj. Nie! Ej! Nie wolno. To jest dla ciebie. Piesek miał swoją paróweczkę. No i koniec. Oddałaś mu. Dać jeszcze jedną? Dać ci jeszcze jedną, Sara? No i co teraz? Nie masz już.